Zapraszam Cię do praktyki jogi nidry, która jest mostem między stanem snu i przebudzenia. Redukuje stres, poprawia sen i kontakt ze sobą. Wykonaj tę praktykę jako wyraz miłości do siebie samej, regenerując swoje ciało, umysł, duszę i dbając o swój dobrostan. Gdziekolwiek będziesz praktykować, upewnij się, że jest Ci wygodnie. Możesz się położyć lub usiąść. Upewnij się, że Twój kręgosłup jest w jednej linii. Pozwól stopom opaść na boki, a biodrom rozluźnić się. Ułóż ramiona wzdłuż ciała, pozwalając sercu się otworzyć. Teraz jest czas, aby skierować uwagę do wewnątrz. Jeśli masz ochotę, zamknij oczy. Śavasana. Weź głęboki wdech przez nos, długi wydech przez usta. Skontaktuj się z miejscem komfortu i relaksu. Weź jeszcze jeden głęboki wdech przez nos i delikatnie wydychaj powietrze, pozwalając, żeby wszystko odpuściło. Osadzasz się w chwili obecnej. Weź jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. Pozwól sobie na odpuszczenie. Dokonaj ostatnich poprawek w ciele. Praktyka jogi nidry zaczyna się teraz. Obserwuj swój naturalny oddech. Pozwól, żeby płynął swobodnie. Bez osądzania, czy jest głęboki, czy płytki. Pozwól, żeby był taki, jaki jest.
Jeśli potrzebujesz jeszcze poruszać ciałem, zrób to teraz. Delikatnie powróć świadomością do miejsca obserwatora. Podczas tej praktyki doświadczysz odpływania i powracania do świadomości. Jeśli poczujesz, że to się wydarza, powróć do mojego głosu. Pozwól, żeby całe ciało się rozluźniło i poddaj się chwili obecnej. Nie ma niczego innego, co miałabyś teraz robić. Jesteś tutaj, oddychasz, jesteś. Poddajesz się nic nie robieniu. Uświadom sobie ten moment wszystkimi zmysłami. Rozpocznij kierowanie uwagi do wewnątrz. Zauważ percepcję świata zewnętrznego łączącego się ze światem wewnętrznym, aż do momentu, kiedy stanie się jednym zmysłowym doświadczeniem. Przesuń to doświadczenie do swojego serca. Poczuj przestrzeń serca jako jasne, promieniujące światło. Niech to światło rozbłyśnie również pomiędzy twoimi brwiami, rozjaśniając trzecie oko. Skontaktuj się głęboko z umysłem i sercem jednocześnie. Odpocznij w swoim ciele, czując harmonię i lekkość, kiedy światło promieniuje kochającą świadomością. Zauważ, gdzie czujesz najwięcej oparcia, podczas gdy utrzymujesz uwagę na trzecim oku. Twoja sankalpa, intencja, rozpoczynająca się od słów Ja jestem. Jeśli twoja sankalpa się nie pojawia, możesz wykorzystać jedną z tych, które usłyszysz, do czasu, kiedy twoja intencja stanie się jasna.
Jestem w stanie odpoczynku. Jestem całością. Jestem wspierana. Jestem wolna. Lub po prostu ja jestem. Powtórz teraz swoją intencję 3 razy, utrzymując uwagę na trzecim oku. A teraz zakończ wypowiadanie sankalpy, ufając, że powróci do ciebie na zakończenie tej praktyki. Skieruj uwagę na swoje ciało, zauważając każdą jego część bez oceny. Tylko obserwuj. Kiedy usłyszysz daną część ciała, pozwól jej się głęboko zrelaksować. Skieruj uwagę na środek klatki piersiowej, na swoje serce. Poczuj unoszenie i opadanie klatki piersiowej z każdym oddechem. Poświęć kilka chwil na to, żeby skontaktować się ze swoim sercem. Niech ta uwaga rozszerzy się teraz na barki. Przesuń ją na ramiona i ręce. Poczuj wrażenia fizyczne w tym rejonie. Ciepło, łaskotanie, może dotyk powietrza. Zauważ energię przepływającą przez Twoje palce, doświadczając obu ramion i dłoni. Delikatnie powróć uwagą do serca.
Z serca przekieruj uwagę w dół, na tułów, poniżej pępka, biodra, niżej na nogi i stopy. Uświadom sobie, jak stopy dotykają do podłoża. Poczuj ciężar pięt, łuki stóp i każdy palec u stóp. Wszystkie swoje palce u stóp. Obserwuj pojawiające się wrażenia fizyczne. Ponownie pozwól świadomości powrócić do swojego serca. Od stóp w górę nóg, przez kolana, biodra, pępek, przesuwając się do serca. A teraz uwaga wędruje w górę, do szyi i głowy. Uświadom sobie całą twarz. Kochająca świadomość przenosi się na brodę, usta, nos, punkt pomiędzy brwiami, czoło, skronie, uszy, policzki, szczękę. Uświadom sobie całą swoją twarz. Rozluźnij napięcia. Pozwól, żeby się rozpuściły z każdym oddechem. I ponownie łagodnie przenieś uwagę do serca. Poczuj całe swoje ciało od czubka głowy, koniuszki palców u rąk i stóp. Pozwól, żeby ta kochająca świadomość rozszerzała się od serca do wszystkich krańców Twojego ciała. Poczuj ciało jako całość, połączoną energię, która Cię jednoczy. Całe Twoje ciało jest spokojne, otulone delikatną, kochającą świadomością.
Utrzymuj ciało w swojej świadomości przez kilka chwil, czując łagodny dotyk własnej świadomości. Powoli przenieś uwagę na oddech. Zauważ jego naturalny rytm. Pozwól, żeby płynął bez wysiłku, bez żadnej intencji zmiany. Z każdym wdechem wyobraź sobie wpływającą do Twojego ciała spokojną, kochającą świadomość. Poczuj tę energię wypełniającą całą Twoją istotę. Każdy wydech jest okazją do uwolnienia stresu i lęku. Wyobraź sobie kochającą falę świadomości wpływającą z każdym oddechem. Z każdym wdechem ta fala spokoju wypełnia Cię, przynosząc równowagę i otwierając Twoje serce. Z każdym wydechem wyobraź sobie tę falę, jak usuwa zmartwienia, lęki i stres. Fala wdechu przynosi ciepło i miłość. Fala wydechu uwalnia cię od napięcia i stresu. Fala wdechu przynosi poczucie odnowy w sercu. Fala wydechu przynosi uwolnienie od lęków. Wdychasz miłość, odczuwasz odnowę, wydychasz lęk, całkowite odpuszczenie. Wdychasz miłość, rozszerzając serce. Wydychasz lęk, oczyszczając się.
Pozwól sobie na bycie w tej przestrzeni. Czujesz wpływającą miłość i wypływający lęk z każdym cyklem oddechowym. Odpuść i odpoczywaj w pełnej świadomości ciała. Wyobraź sobie siebie w pięknym ogrodzie, wypełnionego cudownymi kwiatami. Ten ogród jest Twoją wewnętrzną świątynią, miejscem stworzonym przez Twoją miłość i poczucie spokoju. Zauważ wszystkie kwiaty wokół Ciebie. Każdy z nich pełen życia. Zauważ, że zapach tych kwiatów miesza się z powietrzem wokół Ciebie. Poczuj miękką trawę pod stopami. Słyszysz pszczoły w pobliżu. Pośrodku ogrodu jest mała, wygodna ławka. Usiądź na niej i pozwól sobie poczuć się całkowicie bezpiecznie i spokojnie. Ten ogród jest miejscem, w którym możesz się zregenerować i odpocząć. Pielęgnować poczucie wewnętrznej, kochającej świadomości. Ten ogród istnieje wewnątrz ciebie. Z każdym oddechem stajesz się bardziej połączona z tym miejscem.
Pozwól, żeby przypomniał Ci o pięknie i miłości, które jest w Tobie. Odpocznij tu przez kilka chwil. Oddychaj, bądź i doceniaj. W tej pięknej świątyni połącz się z punktem pomiędzy brwiami, przywołując swoją sankalpę. Powtórz ją w myślach 3 razy. Jestem w stanie odpoczynku. Jestem całością. Jestem wspierana. Jestem wolna. Lub po prostu ja jestem. Pozwól, żeby te słowa wybrzmiały wewnątrz ciebie, wypełniając cię głębokim zrozumieniem, że jesteś tym, czego poszukujesz. Odpocznij w tej świadomości, wiedząc, że masz umiejętności i serce, aby iść naprzód i intencje. Doświadczaj swojej własnej, pełnej, rozległej, kochającej świadomości.
Nadszedł czas, żeby łagodnie powrócić z Twojej podróży. Przesuń uwagę na oddech i ciało. Pamiętaj, że ta świątynia jest zawsze wewnątrz Ciebie, dostępna, kiedy tylko jej będziesz potrzebować. Oddychaj z uważnością na swoje ciało. Poczuj powierzchnię, na której odpoczywasz. Uświadom sobie dźwięki wokół ciebie. Poczuj skórę i to, jak powietrze do niej dotyka. Swoją twarz, jak spokój się na niej rozgościł. I swoje serce, jak bije w rytmie życia, miłości i akceptacji. Jesteś kochana dokładnie taka, jaka jesteś. Praktyka jogi nidry zakończyła się. Pozwól, żeby Twoje pierwsze ruchy ciałem były łagodne. Jeśli masz ochotę spać, pozwól sobie na to. Jeśli nie, poruszaj palcami, nadgarstkami, kostkami i powoli pomrugaj oczami. W swoim własnym tempie unieś się do wygodnej pozycji siedzącej. Zakończ tę praktykę tak, jak masz ochotę.